Barcelona 3, Real Madryt 2 i El Clasico, a także Superpuchar Hiszpanii lądują na Camp Nou. Pytanie tylko, jak przebiegało to spotkanie z perspektywy taktycznej, jaki był plan na mecz Xabiego Alonso oraz jak on wpływał na to, jak właśnie to spotkanie wyglądało. O tym wszystkim dzisiaj sobie pogadamy. Przede wszystkim dziękuję bardzo wszystkim patronom. Jeśli ktoś chce się dołożyć do tego szczytnego grona, no to jak najbardziej zachęcam. Linki będziecie mieć w opisie. Bycie patronem pomaga przede wszystkim w tym, żeby zwyczajnie tych filmów było nieco więcej. To jest symboliczne, natomiast zawsze bardzo, bardzo dużo znaczy. Po drugie, jeszcze w kwestiach organizacyjnych, jeśli ktoś nie wie, no to zaznaczam, że ja nie jestem obiektywny, przynajmniej jeśli chodzi o ten mecz, jestem kibicem Barcelony, natomiast staram się analizować to spotkanie niezależnie od tego, jakie mam preferencje klubowe, w związku z czym możecie dać mi takie zaufanie i później zweryfikować, jak to wygląda, jeśli jesteście kibicami Realu Madryt. A także już na koniec taka mała informacja dla wszystkich, którzy się pytają, gdzie są filmy o Premier League. One będą, ale będą w tym tygodniu, pewnie w środę, pewnie w czwartek będzie o Liverpoolu, a także być może jeszcze jeden film uda mi się wcisnąć. Przechodząc już do analizy, wiadomo, że ten mecz miał różne fazy, wiadomo, że Real Madryt miał szansę nawet na zwycięstwo w tym meczu, gdyby wykorzystał wszystkie swoje szanse. Tak samo mogą mówić kibice Barcelony, że pewnie to zwycięstwo mogłoby być bardziej okazałe. Jak zwykle El Clasico dowiozło, jeśli chodzi o jakość piłkarską, natomiast pytanie w ogóle, jak to spotkanie się układało, bo to jest właśnie najważniejsze, dopiero później będziemy mogli dywagować odnośnie tych szans. Pytanie, czego można było się spodziewać w ogóle po tym meczu? Ja szczerze mówiąc zakładałem, że Real będzie podchodził nieco bardziej agresywnym pressingiem ze względu na to, że nie było Kyliana Mbappé, a nie oszukujmy się, że Francuz w pressingu tak naprawdę nie partycypuje, jest zupełnie z niego zwolniony, no i wygląda to gorzej moim zdaniem niż nawet schyłkowy Leo Messi właśnie pod tym względem. Czego z kolei można spodziewać się, jeśli mierzysz się z Barceloną? Tego, że po pierwsze, jeśli podejdziesz właśnie na Barcelonę bardzo agresywnie 1 na 1, co zresztą udowodnił Real Madryt na Bernabeu, no to będziesz w stanie wycisnąć z tego korzyści, natomiast w tych niższych fazach często będziesz musiał dostosować się właśnie do Barcelony ze względu na rotacje, jakie następują w tym zespole. To znaczy, tak jak to było w meczu z Atletikiem, Atletic tego nie wykonał, wtedy Balde często przechodził wyżej, Rafinha wcinał się w półprzestrzeń, no i w taki sposób Barcelona miała bardzo łatwo przewagę 5-4 w tej ostatniej linii właśnie z Bilbao. Obie te kwestie, to znaczy wysoki pressing plus kwestia obrony w powiedzmy niższym bloku czy w średnim bloku, zostały rozwikłane bardzo, bardzo szybko, bo po 20 sekundach, gdzie tak jak widzicie, po pierwsze można mówić o tym, że Vinicius jest pozostawiony 1 na 3, ewentualnie Rodrygo tutaj jest gotowy do doskoku. Obok Frenkiego de Jonga jest ktoś taki jak Gonzalo Garcia, piłkarz, który był bardzo zaangażowany w grę defensywną, oraz pomocnicy Barcelony, tacy jak Fermin czy tacy jak Pedri, są kryci indywidualnie. Z kolei Fede Valverde, nawet jeśli był w teorii tutaj na prawym skrzydle, czy był prawym pomocnikiem, można byłoby zakładać, że to jest takie 4-4-2, no to bardzo szybko okazało się, że on ma za zadanie spadać nisko, tworząc piątkę z tyłu, a Raul Asensio był prawym stoperem, który był ustawiony w półprzestrzeni właśnie przy Rafinhi. I to jest coś, co de facto definiowało całą tę pierwszą połowę w wykonaniu obu zespołów. To znaczy, czy Real miał swoje szanse? Oczywiście, że miał. Natomiast dla mnie wciąż, i tutaj mogą się wypowiedzieć kibice Realu Madryt, to jest dziwne i to jest wręcz niepojęte, że zespół i klub, który jest tak bogaty, który bije rekordy, jeśli chodzi o przychody, który ma kosmiczny stadion, który ma potencjalnie jednego z najlepszych młodych szkoleniowców na świecie, no bo nie oszukujmy się, że Xabi Alonso za takiego uchodzi lub uchodził, w zależności od tego, co o nim sądzimy. Klub, który ma Viniciusa, Mbappé, Bellinghama, wszystkich tych największych gwiazdorów i okej, ta kadra jest źle skonstruowana, ale jednak nie jest w stanie presować 1 na 1, nie jest w stanie przejąć piłki i przejąć inicjatywy właśnie w takim spotkaniu. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że zwróćcie uwagę na to, jaka była rola choćby Gonzalo właśnie w tym spotkaniu jako jednego z napastników. On cofał się de facto tam, gdzie był Frenkie de Jong, no to tam właśnie był także Hiszpan. Jeśli chodzi o to, jak Real Madryt powiedzmy wyłączał atuty Barcelony choćby ze spotkania z Atletikiem, czy to w listopadzie na Camp Nou, czy to także w spotkaniu półfinałowym, bardzo często Fermin Lopez schodził do prawej strony, tak jak choćby tutaj i to jest 42 sekunda, natomiast tych sekwencji będzie później więcej. No i tak jak widzicie, Camavinga tutaj właśnie doskakiwał do lewej strony, żeby asekurować Rodrigo, który z kolei przeskakiwał wyżej. Tak samo bodajże było w drugiej połowie. Jakie to miało konsekwencje? Konsekwencje to miało takie, że często środek pola Barcelony, to znaczy choćby Fermin, choćby Frenkie de Jong, choćby Pedri, to nie były postaci pierwszoplanowe w takim, powiedzmy, pełnym tego słowa znaczeniu. Dla mnie przynajmniej Frenkie de Jong przed czerwoną kartką, choć nawet w sumie z czerwoną kartką i tak musimy to wliczyć w jego występ, był jednym z najlepszych piłkarzy właśnie w koszulce Barcelony, naprawdę był bardzo, bardzo dobry, natomiast nie oszukujmy się, że Real także skupiał się głównie na tym, żeby właśnie tych piłkarzy kryć indywidualnie, tak jak to widać choćby w czwartej minucie, a z kolei Vinicius miał za zadanie kierować ten pierwszy pressing do Julesa Koundé, gdzie z kolei mógł doskoczyć Rodrigo, który właśnie tak naprawdę miał za zadanie presować Francuza. Jakie to miało konsekwencje? Konsekwencje to miało takie, że czasem to przesunięcie właśnie w pomocy Realu Madryt, tak jak choćby tutaj, było mimo wszystko nieco zbyt wolne. No i tutaj, tak jak widzicie, Frenkie oraz Pedri mieli więcej czasu przy piłce, żeby powiedzmy kontrolować przebieg meczu. A także, co za tym idzie, bardzo często jeśli już Barcelona zmieniała stronę, a takich sytuacji też kilka było w tym spotkaniu, no to zwyczajnie było absurdalnie dużo miejsca wręcz dla Erika Garcia. To jest coś, co właśnie mnie zastanawia, bo ja wiem, że Real Madryt nie jest w najlepszym kształcie fizycznym, natomiast podejście takie do pressingu siłą rzeczy wskazuje Cię na rolę underdoga, wskazuje na to, że Ty jesteś mimo wszystko uległy w tym spotkaniu, gdzie Real Madryt, co pokazało choćby to październikowe El Clasico, wcale taki nie musi być. Natomiast zwróćcie uwagę na ten obrazek z 10 minuty, po raz kolejny. Camavinga to już obok Fermina Lopeza, Gonzalo Garcia obok Frenkiego de Jonga, Bellingham obok Pedriego, no i tak naprawdę Eric Garcia, który ma bardzo dużo przestrzeni właśnie pod kątem wjazdu z piłką. Jeśli chodzi o to, gdzie Real Madryt miał tutaj przewagę, to głównie była to ostatnia linia, zwłaszcza w pojedynku z Lewandowskim, Tchouaméni oraz Huijsen, tak jak widzicie, mieli tutaj 2 na 1. Natomiast pytanie, czy to było aż tak bardzo konieczne właśnie z takim Robertem Lewandowskim, który jest aż tak doświadczony. Oczywiście pewnie chodziło o asekurację, natomiast uważam, że tutaj mimo wszystko to bardziej mówi o momencie sezonu, w jakim aktualnie znajduje się Real Madryt, aniżeli o tym, co powinien zrobić ten zespół w takiej swojej optymalnej formie, bo nie oszukujmy się, że właśnie takie podejście po prostu dawało Barcelonie bardzo dużo możliwości, żeby kontrolować mecz, żeby często choćby tutaj Gonzalo schodził bardzo nisko za Frenkiem de Jongiem w 17 minucie, czy choćby, tak jak widzicie tutaj, po raz kolejny następuje ten sam mechanizm, to znaczy Rodrigo naciska na Jules Koundé, ta piłka jest skierowana do prawej strony Barcelony, Fermin Lopez schodzi do boku, to jest bardzo powtarzalne właśnie u tego zawodnika, Camavinga do niego doskakuje, a z kolei Frenkie de Jong przebiega wyżej, atakuje tę przestrzeń, kto za nim zbiega? Jeden z napastników, tym razem był to Vinicius, który pokazuje, że powinien wyskoczyć do niego Dean Huijsen, natomiast finalnie kończy się na tym, że Vini właśnie zostaje nisko, Barcelona oddaje piłkę do tyłu, jest w stanie ją przetransportować po raz kolejny na drugą stronę, a tutaj ocean wręcz przestrzeni ma Eric Garcia. Nie jestem pewien, czy taki był plan Xabiego Alonso w 100% ze względu na to, jak wyglądała gestykulacja tego szkoleniowca. To znaczy zwróćcie uwagę choćby na ten obrazek z 26 minuty i wydaje mi się, że jeśli właśnie patrzyliście na Xabiego Alonso albo jakoś zwracaliście na niego uwagę w trakcie meczu, to widzieliście często, że on wykonuje gesty takie, żeby po prostu jego Real Madryt wyszedł jeszcze wyżej, żeby wyszedł agresywniej, natomiast to się nie działo. No i często właśnie doprowadzało to do takich sytuacji jak ta, kiedy to tak jak widzicie, jeden z napastników, to znaczy Gonzalo, za co jak najbardziej należą mu się brawa, bo moim zdaniem Gonzalo pod tym kątem jest nienaganny wręcz w koszulce Real Madryt, jest ustawiony bardzo nisko, a z kolei dużo, dużo przestrzeni właśnie ma Jules Koundé, żeby zagrać piłkę wszerz, która potencjalnie przy dobrym podaniu nie byłaby wcale aż tak ryzykowna do Erika Garcia, który miałby bardzo dużo przestrzeni. W taki sposób właśnie Barca zmieniła stronę. Za moment, tak jak widzicie, Gonzalo wyskoczył, a z kolei bardzo dużo przestrzeni miał Frenkie de Jong, do którego nie doskoczył Aurelien Tchouaméni, który cały czas był ustawiony niżej właśnie w strefie 2 na 1 z Lewandowskim. Tak jak można zauważyć, to prowadziło do absurdalnego wręcz obrazka, kiedy Frenkie obrócił się, no i tak naprawdę miał bardzo, bardzo dużo przestrzeni obok siebie, z tego nic nie wyniknęło, natomiast dobrze pokazuje to właśnie całą tę, powiedzmy, pierwszą część meczu, jeśli mówimy o Realu Madryt. I takie sytuacje się powtarzały. 43 minuta po raz kolejny, bardzo łatwa zmiana strony.
I można zauważyć, gdzie jest Gonzalo Garcia, tym razem to on jest przy Pedrim, a przy Frenkiem de Jongu jest Jude Bellingham, czyli pomocnik. Można takich sytuacji znaleźć na pęczki. Tutaj oczywiście ktoś może powiedzieć, że nie omówiłem gola dla Barcelony, natomiast wynikał on z błędu indywidualnego Rodrigo. Natomiast moim zdaniem Barcelona, patrząc na to, ile właśnie miała, powiedzmy, możliwości, żeby wprowadzać piłkę w strefę ataku, zwłaszcza w tej drugiej części pierwszej połowy, ile było szans na to, żeby otworzyć także przestrzeń i jakoś zmanipulować Realem Madryt przed przerwą, żeby stworzyć sobie więcej sytuacji właśnie poprzez to, żeby tej przestrzeni było więcej w środku pola, patrząc na to, że Real podchodził 1 na 1 w środku pola, mogła spokojnie stworzyć sobie więcej. To jest coś, co dla mnie przynajmniej jest zastanawiające, to znaczy, że Real Madryt po raz kolejny, nawet jeśli, tak jak mówię, nie wyglądało to wcale aż tak źle pod kątem na przykład tej niskiej obrony, dopuszczania do samych sytuacji Barcelony. Natomiast nie oszukujmy się, im dłużej trwał mecz, tym dłużej musisz biegać za piłką właśnie w takim setupie taktycznym. Im dłużej musisz biegać za piłką, tym mniej masz sił, a także nie oszukujmy się, że przy klimacie właśnie panującym w Arabii Saudyjskiej siłą rzeczy będziesz mieć coraz mniej sił, bo nie jesteś przyzwyczajony o tej porze roku do takich temperatur. Natomiast gdzie Real Madryt nie może, chociaż czy nie może, o tym jeszcze za moment powiem, tam Barcelona pomoże. Tutaj oczywiście nie byłoby takiego występu Barcelony, gdzie nie byłoby emocji. To jest zespół absolutnie najbardziej spektakularny moim zdaniem do oglądania w tym momencie na świecie i nie ma co do tego, przynajmniej dla mnie, wątpliwości. Tak jak widzicie, bardzo udany kontrpressing ze strony Erika Garcii, przejęcie, natomiast co się dzieje później? Wydawałoby się, że można tutaj przytrzymać piłkę, że zostało ile? 2 minuty, 2 minuty 15 sekund do zakończenia pierwszej połowy tego meczu. Można przytrzymać piłkę i pobawić się w utrzymanie. Natomiast Barcelona, kiedy przejmie piłkę, niezależnie od fazy meczu, zwyczajnie chce iść do przodu. Tutaj Erik poszedł do przodu bardzo agresywnie, zagrał piłkę do przodu i okazało się, że jest klops, albowiem Real wyszedł z kontratakiem i nawet jeśli nie wyglądało tutaj to aż tak groźnie, no to ten geniusz indywidualny Viniciusa jak najbardziej powinien zostać w tym momencie doceniony i on właśnie dał gola na 1-1. Natomiast moim zdaniem to wzięło się przede wszystkim z tego, że Barcelona poszła tak szybko właśnie od razu po przechwycie do przodu, co oczywiście jest modelowe, co jest naturalne, natomiast po raz kolejny, przynajmniej dla mnie jako dla kibica Barcelony, pojawia się pytanie, czy tutaj są jakieś, powiedzmy, wnioski wyciągane, choćby z meczu z Interem w zeszłym roku, kiedy wiele osób mówiło, że a co by było, gdyby choćby Lamine Yamal nie oddawał strzału w słupek, gdyby na przykład utrzymali się przy piłce wtedy spokojnie na połowie Interu i tak dalej, i tak dalej. Real oczywiście także miał swoje szanse i tutaj zanim przejdę jeszcze do omówienia gola oraz tego, co działo się w drugiej połowie, tak naprawdę mogę zahaczyć o to, co działo się już w drugiej połowie, to znaczy, że Real często właśnie jeśli chodzi o działania z piłką, przynajmniej dla mnie cechował się dużą bezpośredniością, czego oczywiście można było się spodziewać, natomiast przede wszystkim Często była taka sytuacja, gdzie oni od bramki wybijali piłkę dość daleko, wiedzieli doskonale, jak będzie presować Barcelona, w czym nie było absolutnie żadnego zaskoczenia, bo Barcelona tak presuje zawsze, to znaczy można mówić, że ta sytuacja jest tego przykładem. Tak jak widzicie, Balde był ustawiony nieco wyżej, w linii obrony ustawienie 1 na 1 i następnie Frenkie de Jong, który spada powiedzmy do tej linii obrony, tu jest lekko spóźniony. To oczywiście prowadziło do tego, co także można było zaobserwować w kilku momentach w meczu z Atletikiem, czytaj przegrana albo taka nierówno wygrana walka o górną piłkę, która później prowadziła do pojedynków 1 na 1, siłą rzeczy, gdzie Real Madryt mógł mieć przewagę, tak jak zresztą to było w drugiej połowie, kiedy to po pierwsze w tej sytuacji, tak jak widzicie, można mówić o tym, że Barcelona presuje modelowo, czyli skrzydłowy węziej, bok obrony przesuwa wyżej, to z kolei tworzy przestrzeń właśnie w tym powiedzmy korytarzu w strefie bocznej, tam kierowana jest piłka od Thibaut Courtois, no i tutaj jest szansa na 1 na 1 między Cubarsim a także Viniciusem. Tak samo było choćby chwilkę później, no ale takie sytuacje powtarzały się tak naprawdę seryjnie w tym spotkaniu. Z jednej strony ktoś może powiedzieć, że jest to długa piłka, że jest to dość prymitywne, być może tak, natomiast uważam, że patrząc na jakość, jaką ma Real Madryt w środku pola pod kątem gry z piłką przy nodze, kiedy ten piłkarz, nie wiem, Camavinga albo kiedy powiedzmy Tchouaméni mają przeciwnika na plecach, nie jest to aż tak bardzo zaskakujące i to przynosiło Realowi Madryt względnie spore korzyści, zwłaszcza patrząc na to, że Pau Cubarsí w tym spotkaniu czy ogólnie w tym sezonie nie jest w najlepszej formie. Nie zmienia to jednak faktu, że nawet jeśli właśnie z piłką powiedzmy Real Madryt bywał dość bezpośredni, no to bez piłki powtarzały się te kłopoty, o których już mówiłem i tutaj zwróćcie uwagę na przykład na sytuację z 49 minuty, kiedy to właśnie wyszło tak naprawdę wszystko to, o czym mówiliśmy wcześniej, to znaczy z jednej strony Eric Garcia dostający piłkę, mający więcej przestrzeni niż można było się spodziewać ze względu na to, że Gonzalo był przy Frenkie de Jongu, który cofnął się niżej. Jude Bellingham w tym momencie nie wytrzymał tej presji, wyskoczył wyżej, zostawił Pedriego zupełnie samego, natomiast później przez kombinację, przez zagranie na trzeciego z Rafinhą Pedri był w stanie dostać piłkę i momentalnie dostał ją w odpowiednim kącie, w odpowiednim powiedzmy ustawieniu ciała, w związku z czym był w stanie od razu skierować grę do przodu. No i tutaj tak naprawdę największe pretensje mam do stoperów Realu Madryt, którzy moim zdaniem nie są najlepsi na świecie, że tak to ujmę delikatnie. No i tak jak widzicie tutaj, jeśli ktoś ma otwartą piłkę, tak jak Pedri, jeśli ten pressing jest złamany, moim zdaniem linia obrony jest w tak zwanym trybie ratunkowym, w związku z czym obrona światła bramki powinna być absolutnym celem numer jeden, no i często trzeba zawęzić, trzeba wejść w tor biegu napastnika, tak żeby cały czas ten, powiedzmy, był w Twoim polu widzenia. Tutaj ani Tchouaméni, ani Dean Huijsen nie byli w stanie tego zrobić, nie zrobili właśnie niczego, żeby powiedzmy jakoś zablokować to podanie do Lewandowskiego. No i tak naprawdę Lewy dostał piłkę w bardzo dużej ilości przestrzeni. Jeśli chodzi o gola na 2-2, tam Real Madryt wykorzystał z kolei słabość Barcelony, a swoją mocną stronę, bo tak jak wrzucałem na Twittera, bodajże Real Madryt jest w czołówce, jeśli chodzi o XG, jeśli chodzi o także strzały po stałych fragmentach w La Liga, oni są na miejscu pierwszym, jeśli chodzi o gole, są bodajże na miejscu drugim, w związku z czym właśnie to jak najbardziej wyszło, a z kolei Barcelona, jeśli chodzi o XG przeciwników, tutaj ustępuje tylko Realowi Oviedo, czyli jest jeden z najgorszych właśnie zespołów i często miewa kłopoty z piłkami odkręcanymi. Tak też stało się w tym przypadku, nawet jeśli ten gol był nieco przypadkowy, no to nawet jeśli wcześniej był strzał Deana Huijsena. Wydaje mi się, że największa zmiana, jaka zaszła po przerwie, i tutaj wydaje mi się, że jest to spowodowane właśnie Xabim Alonso i tymi gestami w pierwszej połowie, to jest to, że Real Madryt podchodził dużo bardziej agresywnie. I od razu powiem, że jest godzina druga, gdy to nagrywam, a jutro mam uczelnię, szkołę i pracę i w ogóle wszystko, więc będę powoli kończył. Natomiast Real Madryt podchodził dużo częściej właśnie 1 na 1. Coś, czego powiedzmy domagałem się już przed przerwą, tak jak widzicie tutaj. Można mówić o tym, że Barcelona ma nisko piłkę, no i kto jest przy Pedrim, jest to Camavinga. Kto jest przy Eriku Garcia, jest to Gonzalo Garcia. Kto jest przy Frenkie de Jongu, jest to Jude Bellingham. Kto z kolei doskakuje do Fermina, jest to nikt inny, a Dean Huijsen. Oczywiście tutaj tworzy się problem, bo Barcelona ma bardzo, bardzo groźnych zawodników z przodu, szybkich, bezpośrednich, nie wiem, Rafinha, Lamine Yamal są w stanie pokonać cię, czy to fizycznie, czy to także technicznie, 1 na 1 jak najbardziej tak. Natomiast często właśnie, kiedy Real podchodził wyżej, były takie elementy jak w pierwszej połowie, oczywiście, że tak jak choćby tutaj, kiedy bodajże żółtą kartką został ukarany Gonzalo, kiedy także Barcelona wciąż mogła zmieniać swobodnie tę stronę. Natomiast nie oszukujmy się, że w większej liczbie sytuacji właśnie Real podchodził 1 na 1, tak jak choćby tutaj w 69 minucie, kiedy to, tak jak widzicie, tego ryzyka było więcej. Raz kolejny wyszedł wyżej Dean Huijsen za Danim Olmo, a z kolei później tak naprawdę bardzo dobrą sytuację mogła mieć Barcelona, więc być może takie podejście zemściłoby się jeszcze szybciej właśnie na Realu Madryt. Zresztą też ten pressing nie zawsze był idealny, no bo czasem tutaj właśnie za sprawą takiej kombinacji wychodziła Barcelona. Niemniej jednak uważam, że to jest coś, co będzie godne obserwacji, bo Real Madryt pod kątem pressingu jest zespołem zwyczajnie nieprzystającym, jeśli chodzi o jakość tej fazy gry, do statusu klubu. Jeśli chcesz być dominatorem, no to moim zdaniem ten wysoki pressing powinien być na dużo wyższym poziomie. Tutaj Xabi Alonso był w stanie, powiedzmy, dostosować się jakoś do Barcelony, żeby zniwelować te jej największe atuty, natomiast na pewno nie był w stanie zniwelować ich wcale, a to wynikało właśnie z tego, że dużo przestrzeni miał Eric Garcia i z tego de facto padły dwa gole Barcelony. Oczywiście później ktoś może powiedzieć, że Real Madryt miał swoje szanse, jak najbardziej miał. Mogło być 3-3, jak najbardziej mogło być 3-3, mogło być 4-3 dla Barcelony, mogło być, nie wiem, 4-2 dla Barcelony, mogło być 3-2 dla Realu Madryt, gdyby inaczej odbiła się piłka przy strzale Rafinhi, a swoją szansę wykorzystał jeden z zawodników Realu Madryt w końcówce, obojętnie który. To wszystko jak najbardziej się dzieje, natomiast moim zdaniem tutaj właśnie ten mecz z perspektywy Xabiego Alonso był o tyle ciekawy, że to było odejście od tego, co tak dobrze działało w ostatnim klasyku i co jest podsumowaniem Realu Madryt w ostatnich tygodniach z perspektywy pressingu, to znaczy wycofanie się poniekąd z tego, co chciał zaimplementować na początku Xabi Alonso, czyli właśnie nieco bardziej agresywne podejście do pressingu i mimo wszystko odpuszczenie kosztem tak naprawdę w tym meczu. Wydaje mi się, że nie wiem, czy to było przygotowanie fizyczne, czy to był powiedzmy jakiś moment w sezonie, kiedy ten zespół nie był aż tak pewny. Nie mam pojęcia, natomiast mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Tak czy siak dajcie znać, kto Waszym zdaniem był MVP oraz co sądzicie właśnie o tym spotkaniu, jeśli oglądaliście, a jeśli nie, no to mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście. Dla mnie oczywiście MVP był Rafinha, natomiast poza tym takim cichym bohaterem, albo może nie cichym, był Frenkie de Jong, nawet pomimo czerwonej kartki. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. No i oczywiście kibicom Barcelony życzę miłego dnia, a kibicom Realu Madryt życzę postępu, bo uważam, że mocny Real Madryt też to jest coś, co ja przynajmniej bardzo chętnie zobaczę. Real może mieć 150 punktów. Dla mnie ważniejsze jest to, żeby Barcelona miała 151, ale to właśnie napędza tę rywalizację. Trzymajcie się, siema!